Zapraszam może do tej budki z kebabem.
Do naszych rozmów będzie mi potrzebny tylko jeden przedstawiciel waszej drużyny.
Ja. Za ile...
No ja pójdę jako ochrona.
Nie, bo ty nie możesz słuchać.
No to ja chcę Petera jako ochroniarza.
Mogę, słuchaj, muszę mieć content.
Nie możesz, nie musisz.
Niestety to jest ta jedna rzecz, z której nie możesz.
A za ile te arbuzy wtedy?
A więc chciałbym się przyznać, że...
Właśnie się nie
Kaczka za oknem, widziałeś?
Nie.
Więc chciałbym od razu rozjaśnić wszystkie sprawy. Po tym jak z wami podpisaliśmy sojusz, poszedłem od razu do Dawidów, by podpisać pakt o nieagresji. Żebyśmy mieli spokojny początkowy start, żebyśmy się wyekspili. Było to słabe zachowanie z mojej strony, wiem. Więc dlatego chciałbym spalić tą książkę i podpisać nową, ponieważ... Proszę się obrócić na chwilę. Ten oto i pan robił rzeczy karygodne, przez co muszę rozwiązać teraz dwa sojusze. Ale chcę podpisać nowy.
Nie wolno podglądać, proszę pana.
Ja wiem,
Nie wolno podglądać, proszę pana. Przykro mi.
Ale to mówią o mnie, nie ma, ale nie można też plotkować.
ja wiem.
A jak mówią o mnie, to mogę słuchać.
No dobrze, ale jak plotkują, to po cichu się plotkuje.
Chodź, idziemy stąd, musimy zmienić miejsce. Bo to jest za dużo paparazzi.
Nie, spokojnie. Tu są cienkie ściany, ale trudno.
Paparazzi.
Czemu dwóch mnie łapkuje, no?
To jak już chcecie podsłuchiwać, to proszę w ciszy.
Pieniądze. Ej, no co mieczem? Ale psykiem. Aha.
Dawaj, Peter, dawaj jabłkiem, jabłkiem, dawaj, jabłkiem, dawaj.
W połowie dogadując się z moją drużyną w cudzysłowie, czyli z Hantikiem, Ximim i teraz Blue Shibą, doszliśmy do wniosku, że sojusz pomiędzy teamem a teamem nie ma sensu.
Złotym jak...
Szczególnie z tymi panami, co widzisz, co teraz odwalają.
Ja tu jestem czysty.
Content, content.
Więc nie chciałbym odpowiadać za to, że nasz sojusz się rozpadnie, dlatego że Perzi zabija Blue Shibę albo Ximi zabija Perziego.
Mhm.
Ale my się to wygłupiamy, my tu się po ryjach tylko bijemy kasetami.
Więc chciałbym unieważnić stary sojusz pomiędzy Mrokiem a placówką i teraz założyć nowy pomiędzy Mrokiem a mną, Egotop, bo chciałbym mieć z wami sojusz,
Aha.
Brawo.
a nie chcę mieć sojuszu drużyna versus drużyna z drużyną, bo po prostu się nie da z tymi ludźmi.
No nie da się.
No nie da się, powiedzmy sobie szczerze. Jeszcze będę musiał rozwiązać...
Okej, czyli możemy zbierać od was podatki. Dobrze, zapamiętam to sobie, dzięki, dzięki.
A to zależy z
Wy tam się możecie bić z mrokami. Ja chcę mieć z wami sojusz.
No.
Czyli mogę zabić Ximiego?
Tak.
To chodź.
Ximi!
No, żartowałem. No dobra.
Wiecie, że jeszcze nie podpisaliśmy nowej umowy i nie rozwiązaliśmy starej.
A to dobra, to przepraszam.
Widzisz, jak to wygląda. Wystarczy powiedzieć, że mogą. I nie będą zważać na to, czy mieliśmy sojusz, czy nie.
Racja.
Więc po prostu chciałbym podpisać sojusz pomiędzy mną a waszą ekipą mroku. Jeszcze bardzo, bardzo bym nie chciał, aby była klepana jedna osoba, więc... Shiba!
Chodź podpisać książkę! Chodź tu. Podpisz się w książce na dole.
Ej, co mieczem, co mieczem?
Co mieczem? Co mieczem? Bez honoru!
Przepraszam, jeszcze książki nie spaliliśmy.
Ha, będę ci bił mieczem, chwilę.
A to oni mnie biją. Ha, mówiłem, ale mówiłem, że to mnie zabija.
Dobra, daj to.
Ja ich nie uderzyłem miecza ani raz, tylko oni mnie biją bez powodu.
Topimy.
Top go, top go, top go.
<laughs>
Top go.
Uuuu.
Ja zbieram jego... A, myślałem, że...
Jak ty żeś to podpisał? Weź się podpisz na dole normalnie. Już.
Ja jestem chlebomisiem, niektórzy wiedzą, o co chodzi. Bredber. Czemu go bijesz? <gasps> Klepiemy Maksimiego w końcu.
Bo ukradł książkę.
No.
Książka.
No, to klepiemy go? Dobra.
Przypominam, że mamy dalej sojusz.
Uwaga.
Nie został rozwiązany stary sojusz, więc mamy cały czas razem sojusz, więc no.
Dobra, co z tego, że jest sojusz?
Proszę oddać książkę.
Okej, no nie bij mieczem. Ja cię biję mieczem.
Czy... No to rzucaj ją.
No został do jednej strony. O nie, przepraszam.
Nie mam miecza. <laughs> Trzeba było poddymić.
Jesteście.
On wrzuciłem do lawy.
Nie,
Jeszcze wy...
Ja...
Zaczekajcie tam, wracamy do pokoju obrad.
Siema.
Co on tu robi?
No kebaba potem do mnie.
Tutaj nic.
A, to <laughs> Jezu, to...
Czemu mi zniszczyliście? Czemu mi szabę zniszczyliście? Co jest?
To ty zniszczyłeś.
Nie, nie macie dowodu.
No ale proszę stąd wyjść.
Idę odłożyć głowę.
Przynajmniej pokój za ścianę.
<laughs> Kurwa.
Naprawiam wam, czekajcie, to.
Zaraz się obsydianem obudujemy, proszę wyjść.
O, naprawiłem wam już.
Ale mam kino.
<laughs> To jest geniusz, dobra. Chciałbym,
No to się obudujcie.
aby pan Meniox podpisał, chociaż zezwolił pakt na sojusz pomiędzy mną a ekipą Mroku.
Ej, co? Nie było to.
Nie zawarłem w książce Tochu. Powinienem? Chyba powinienem.
Pogrzeb jest.
Nie nisz, nie nisz, nie nisz, bo to będzie. Nie nisz, bo to wszystko dało zamówienie na kebaba, nie nisz tego.
Toch.
Ja już to robię.
Mam tylko jeszcze dwa gościu.
No nie, twój brat się odkleił.
Prosiłbym, abyś zezwolił na sojusz, jeżeli oczywiście chcesz, na stronie drugiej.
Ach, ej.
Dasz chwilę?
Mam pytanie, czemu Blushiba ma jakieś ten, mam pytanie, czemu Blushiba ma ten jabłko?
Zrób tu jeszcze, zrób tu jeszcze. Postaw tu szkło. Nie, szkło, szkło, szkło.
Czemu Blushiba ma jakieś złoto, które ma knockbacka 10 i mnie odpycha do ściany drugiej?
Postaw tu, Dawid.
Prosiłbym o uspokojenie się.
Po prostu mam się podpisać, tak?
No powiedz to Blushibie, ja se stoję, on mnie bije.
Nie macie tu szkła może?
A że tak mnie w własnym domu bijcie, nie rozumiem.
Nie szkło.
Pierdziele. A ja się tyle męczyłem nad budową tego.
Napraw to.
Ale szkło.
Ale słuchaj, Jakub, to i tak będzie bardziej rozpierdolone, no.
Może być tak?
Jakim cudem ty, Ksimi, zbudowałeś ten dom na trzeźwo? Ja, Meniok, zawieram sojusz.
Postaw tu szkło.
No i to się nazywa ten.
Ucieknij.
Postaw tu szkło.
Tutaj. No i tu jeszcze. A w sumie może tak być. Będzie zamówienie kebabów.
Koniec już teraz.
Tu zamawiasz kepsa. Dzień dobry, chcesz zamówić kebab?
Dzień dobry, chcę zamówić kebab.
O, co tu robi Limon?
Dobrze.
Kebab na ciepło czy na sucho?
Co tu robi Limon?
Ej, przepraszam, co debile, zrobiliście mi prawie całą zbroję.
Ej,
Chodź, chodź.
Robimy imprezę, robimy imprezę. Weź tą książkę, chodźmy ją spalić.
A halo, zbroję mi zniszczyliście. Halo, moja zbroja. Została zniszczona cała.
Musimy spalić książkę. Nasza misja.
Niewidzialna bariera, nie możesz stąd wyjść, to jest niewidzialna bariera.
Faktycznie, co jest? Wiesz co, trzeba zrobić tak.
Ja idę do domu, mam chodź.
O, nie działa. <laughs> Co jest?
Chętnie my idziemy do domu, nie idziemy tej patologii oglądać.
Teraz możemy tamto spalić?
A tu jest szkło na środku.
Tak, możemy pójść spalić.
Nie, nie ma już szkła.
A, już.
Pamiętaj,
Czyli siebie nie mogę bić.
Siema.
A jeśli siebie nie mogę bić?
to jest pakt pomiędzy... Nie, nie możesz. To jest pakt pomiędzy...
Kurde, no czemu to robicie?
Możesz, musisz złamać tylko pakt, możesz go bić, jak chcesz.
To jest pakt pomiędzy ekipą Mroku a mną i Blue Shibą.
Actually, że teraz my cię zabijemy, to może...
Pamiętaj, że my jesteśmy ze sobą w sojuszu, więc proszę się uspokoić. I idziemy spalić...
Ale patrz, Jakub, ej, już patrz.
Zrobiliście na wejściu do kamienicy Jana Pawła, ja pierdolę.
Simi, spójrz za siebie.
Chodź. Oj.
Jakub, twoje działania świadczą trochę o czymś innym.
Właśnie czemu jakieś bezdomne, czemu niszczycie nam czemu niszczycie nam miasto?
Wait.
Jakieś bezdomne mi siedzi przez okno, jakiś
Plus jeden. Nie, nie.
No bo jesteśmy bezdomni, nie?
bezdomny kaszkaszka mi się
Jakub, jedna rzecz, miałeś tylko tego nie pokazywać. O to cię prosiłem.
Znaczy, w biurze mieszkam.
I co, kurwa?
I tak każdy wie o tym miejscu, cicho.
O czym mówimy?
No nie, Jakub, czemu teraz sabotujesz? Ja się pytam.
Czemu ty nas sabotujesz? Przypomnieć wam poprzedni dzień, gdzie zniszczyliście dwa nasze sojusze?
Ale ja nie zostawiam naszych, jak tu kryli tego Hantika, to ja mu pomogę, a ty zostawiasz nas na pas.
Zostawiasz nas na pastwę losu, niszcząc nasze sojusze, bo będziemy zagrożeni przez wszystkich.
A to teraz co nam coś zmieniło? Jak przyjdą, to rozwalam nam bazę, twój dom, nasz dom i nie będę patrzeć, czy jest dom, bo to jest tego.
Więc chciałbym spalić starą...
Bardziej.
Cicho. Chciałbym spalić starą umowę pomiędzy ekipą Mroku a placówką. Teraz... Czy wy możecie się przestać bić?
No widzisz, kim chcesz mieć sojusz, ty widzisz, kim chcesz mieć sojusz.
Ej, bo Maniax masz tą starą książkę? Maniax masz tą starą książkę?
Nie, to ty miałeś.
Nie.
Taniec deszczu, taniec deszczu. Dobra, potem go spalę.
Ja muszę ją...
Ty już ją zgubiłeś?
Ogólnie, ej, jak coś, ja żądam
Jeden dzień minął.
Nie, nie zgubiłem, mam ją w skrzyni chyba.
rekompensy. Ogólnie, ale cicho, cicho, cicho.
Ja mam ten nowy.
Ja żądam rekompensaty od tego Petera i Perdziego, bo zniszczyli mi zbroję, wybijąc mnie łapką.
To nie ja cię walnąłem 3 razy.
Praktycznie całą zbroję rozdupczoną. No to od Perdziego.
Ty mi też zniszczyłeś połowę zbroi. Ty mi też zniszczyłeś zbroję.
Ale nieźle, nieźle.
Spokój.
A ja nic nie robię. Jeszcze sobie mnie biją, to jest to jest
<laughs> Nic nie robię.
Stoję. Ale ja się stałem i zostałem bity cały czas.
Przepraszam, co się stało? Proszę nie brać itemów.
A zrobimy na szybko ten event ride'a.
Shiba! Umarłeś! Proszę nie...
A zrobimy event ride'u.
Nie.
Zrobimy event ride'u, bo mam Badomena jeszcze.
Limon. Limon.
Ja.
Proszę nie. Ale proszę oddać itemy.
Elo.
Był niewinnym graczem. Proszę oddać itemy.
Nie mam ich.
Proszę oddać itemy.
A i zrobimy event z ten Badomanem, bo mam kład.
Więcej nie mam.
Dobra. Mamy sojusz z ekipą mroku.
Jestem...
Ty ich nie bijesz, oni ciebie. Dobra, idź sobie.
Tam.
Witam. To dla pana. Kebaby. Zapraszam do mojego sklepu.
Ktoś mojego konia
Mam dużo drewna.
O kurwa, ale o!
nakarmił.
Zapraszam do mojej karczmy.
Ej, dzień dobry,
Zapraszam do mojego sklepu.
Zapraszam do mojego biura.
No.
Zapraszam do... Dobra, jak wszyscy się zebraliśmy w karczmie.
chciałby ktoś mieć kontakt z moim mieczem zajebistym, czy nie?